Zabita postać traci swoją turę. Bardzo wredna karta. Gruby karton na pewno wytrzyma sporo rozgrywek. W ciągu ostatnich kilkunastu lat gra ukazała się w 25 językach w pudełkach o przeróżnym rozmiarze i kształcie. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, a dzisiaj gra Cytadela od wydawnictwa Galakta. Jest to druga, upiększona edycja tej znanej na całym świecie gry. Wydano ją w 25 językach. Dla wielu osób jest to jedna z fajniejszych karcianek do grania w większym gronie, ponieważ możemy grać aż do 8 osób. A w samej grze budujemy królestwo godne króla. Zapraszam jeszcze na grupkę na Facebooku Planszowe Nawijki, a ja biorę się za otwieranie. Tak prezentuje się wieko pudła. Bardzo malownicze królestwo. Mamy tutaj też naszego króla. W królestwie potrzebny jest nowy wielki budowniczy, a ty znajdujesz się w gronie osób pretendujących do tego zaszczytnego tytułu. Jednak by zostać wybranym na to stanowisko, musisz zachwycić monarchę, budując najbardziej majestatyczną średniowieczną metropolię. Budowa własnego miasta wymaga pomocy wielu różnych postaci. Czy zdecydujesz się zatrudnić zwinnego złodzieja, który sięgnie do kiesy przeciwników? A może poprosisz o pomoc architekta, który pozwoli szybko wybudować kilka dzielnic? To najlepsze miasto zapewni swojemu założycielowi tytuł Wielkiego Budowniczego. Możemy w tę grę grać od 10 roku życia, przeznaczona jest od 2 do 8 osób, a rozgrywka trwa od 30 do 60 minut. Instrukcja na kredowym papierze, z ilustracją z okładki. Krótka historia gry Cytadela. Została po raz pierwszy wydana w 2000 roku, a obecnie jest uznawana za jedną z najlepszych współczesnych gier karcianych. Jej ogromny sukces zaowocował wydaniem kilka lat później dodatku Mroczne Miasto. W ciągu ostatnich kilkunastu lat gra ukazała się w 25 językach w pudełkach o przeróżnym rozmiarze i kształcie. Przebieg rozgrywki, faza wyborów. Mamy opisaną rozgrywkę dla dwóch lub trzech graczy. Sugerowane zestawy. Są to gotowe zestawy pasujące do określonych stylów gry. Sugerują, jakie karty należy wybrać. Szczegółowy opis każdej postaci. Sędzia, zabójczyni, wiedźma, złodziej, szpieg i tak dalej. Troszeczkę ich jest. Notka od autora, całkiem potężna. Na końcu to, co lubię najbardziej, czyli skrót zasad. Najważniejsze terminy. A całość to 16 stron. Żetony postaci. Aż same wyskakują, już chcą, żebym je wam pokazał.
Jak widzimy, są one dwustronne. Tak oto prezentuje się szpieg. Gruby karton na pewno wytrzyma sporo rozgrywek. Marszałek. Dyplomata. Zobaczmy jeszcze tych, co nam tutaj wyskoczyli. A wyskoczyła nam szantażystka oraz nawigatorka. Znaczniki szantażu oraz znaczniki nakazu. 30 plastikowych monet. Wizualnie przypominają materiał wykorzystany w figurkach Gry o Tron. Plastikowa korona. No i karty. Zacznijmy od kart postaci. Jak widzimy, na kartach mamy nazwę postaci oraz jej umiejętność specjalną. Zabójczyni. Ogłoś, którą postać chcesz zabić. Zabita postać traci swoją turę. Bardzo wredna karta. Wiedźma. Sędzia. Złodziej. Szpieg. Szantażystka. Iluzjonistka. Czarodziej. Wróżka. Król. Cesarz. Patrycjusz. Biskup. Opat. Kardynał. Kupiec. Alchemik. Handlarz. Architekt. Nawigatorka. Uczona. Generał. Dyplomata. Marszałek. Królowa. Artystka oraz poborca podatkowy. Karty pomocy. Jest ich łącznie 6. Opisana tura gracza, rodzaje dzielnic oraz punktowanie. Przechodzimy do mniejszych kart. Wszystkie te karty to są karty dzielnic. Świątynia, kościół, klasztor, katedra, strażnica, więzienie, koszary, forteca, posiadłość, zamek.
pałac, tawerna, targowisko, skład handlowy, przystań, port, ratusz, kuźnia, laboratorium, szkoła magii, fort, smocza brama, nawiedzona dzielnica, wielki mur, obserwatorium, biblioteka, kamieniołom, zbrojownia, fabryka, park, muzeum, dom biedoty, komnata map, studnia życzeń, cesarski skarbiec, rusztowanie, pomnik, kopalnia złota, samotna wieża, nekropolia, mamy tu fanów herosów, kryjówka złodziei, teatr, stajnie, bazylika, tajny skarbiec, kapitol oraz monument. Plastikowe monety, plastikowa korona, ładne ilustracje na kartach oraz grubych żetonach, same ilustracje bardzo urozmaicone. Jeżeli macie starą edycję i jeszcze bez dodatków, i oczywiście jeśli lubicie tę grę, myślę, że to jest dobry moment, aby zamienić ją na bardziej wypasioną edycję. I to już wszystko, wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Jeżeli Ci się podobało i chcesz więcej materiałów takich jak ten, pamiętaj o zostawieniu polubienia oraz subskrypcji. Zapraszam na grupkę na Facebooku Planszowe Nawijki. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.